Sobota 15 lipca, witam Was serdecznie, Adam Onyszczuk, działacz w terenie oraz moja córeczka.
Sara Onyszczuk.
Tak jest, Sara. Dzisiaj witamy w kolejnym odcinku programu Pierwsza Piłka. Wybraliśmy się do Gorzyc, do zakątka odległego na Podkarpaciu, zobaczyć, jak wygląda piknik rodzinny stalowych dzieciaków zorganizowany przez Akademię Piłkarską Stal Gorzyce. Jak widzicie Państwo, już gra muzyka, rozstawione są atrakcje. To co, Sara, idziemy pozwiedzać, zobaczyć, jakie przygotowali dzisiaj atrakcje dla swoich dzieciaków?
Tak.
W takim razie idziemy zobaczyć.
No, impreza Stalowe Dzieciaki jest tutaj piknikiem rodzinnym, skierowanym głównie do dzieciaków, ale również, jak widać, dla ich rodziców, bo często właśnie też rodzic troszkę go, że tak powiem, ruszyć tą aktywnością też jest ważne. No jest to impreza organizowana przez nas po raz trzeci, promująca tutaj właśnie zabawę, no i przede wszystkim piłkę nożną. Tutaj nie ukrywamy, że przez taką promocję tutaj właśnie dla naszej akademii mamy coraz więcej tych naszych młodych adeptów. No i to jest taki, że tak bodziec, który często gęsto rusza to dziecko, żeby po prostu zaczęło trenować piłkę nożną, no i żeby zaczęło trenować piłkę nożną tutaj w Akademii Stal Gorzyce. Na chwilę obecną jest to 110 dzieciaków. Jest to podzielone na 8 drużyn. Tutaj zaczynamy już od skrzatów, ale rok temu prowadziliśmy taką najmłodszą grupę, to jest Stalowe Przedszkole, gdzie na chwilę obecną już w naszej akademii zaczynają przygodę z piłką dwuletnie dzieciaki.
Na co zwracacie uwagę w szkoleniu, bo zauważyłem, że posiadacie zielony certyfikat.
Tak, no tutaj przede wszystkim właśnie na kilka lat temu prowadziliśmy system ProTrain Up, który też miał udoskonalić i po prostu ujednolicić ten system szkolenia. W tamtym roku dołączył do nas trener koordynator Tomasz Dzieciuch, który swoje doświadczenie ze swoich wcześniejszych klubów, w którym pracował, jak na przykład Siarka Tarnobrzeg, tutaj przeniósł. I jest to naprawdę, teraz nasi trenerzy są zobligowani, no wiadomo, że posiadanie tego certyfikatu jest Certyfikatu tutaj będzie wymagało naszych niezapowiedzianych wizyt, których już kilka było i wszystkie te wizyty przeszły pozytywnie. I tu przyznam, że to na pewno będziemy startować na brązowy, bo przy ostatniej certyfikacji dosłownie, jak to się mówi, na kruczkach prawych nam się nie udało, byliśmy bardzo blisko uzyskania tej gwiazdki, co samo pokazuje, myślimy, że robimy tutaj dobrą robotę i tutaj w okolicy, gdzie są dość duże akademie jak Stali Stalowa Wola i Siarki Tarnobrzeg, jednak istniejemy przez te piąty rok to będzie teraz, kiedy istniejemy. No i dajemy sobie radę i cały czas jest ta rotacja dzieciaków, jest jedni odchodzą, drugi przychodzą, no bo to jest kolej rzeczy też. Ci nasi zawodnicy byli już zauważeni przez Resovię, przez Stal Rzeszów. Ostatnio jeden z drużyn juniorów był na test meczu Korony Kielce, także tutaj myślimy, że idziemy w coraz lepszym kierunku, ale zdajemy sobie też sprawę, że jeszcze jest długa droga przed nami. Staramy się nie spoczywać na laurach, żeby nie było tak, że mamy ten brązowy certyfikat i jest super. My chcemy po prostu dążyć i również poprzez szkolenia trenerów. Kolejną sprawą jest, że jesteśmy klubem filialnym Rakowa Częstochowa i tutaj również trenerzy nasi mają szansę. Było wiele szkoleń, na których oni wszyscy pojawiali się, czy to w czasach COVID-u, które szkolenia były prowadzone online, czy też tutaj w obecnych już, gdy się skończyła całe to zamieszanie związane z epidemią, gdzie nasi trenerzy mają szansę pojechać do Częstochowy, gdzie już byli i zobaczyć, jak naszym zdaniem jedna z najlepszych polskich akademii piłkarskich funkcjonuje.
Dlaczego lubicie grać w piłkę nożną?
Dlatego, że jest fajna, można odstresować się, można fajnie też pospędzać czas, no i trochę się pouczyć grać.
I za chwilę występ, dosłownie za 2 minuty.
Spotkać się z kolegami, na przykład pograć z nimi.
Bardzo fajna i można miło spędzać czas z kolegami.
Bo można grać w piłkę i dostawać puchary.
O, widzę, że macie dużo pucharów, więc...
Żadnego.
Ale...
Ja mam jeden.
Jeden. No, już przypomniałeś sobie, dlaczego lubisz grać w piłkę?
Bo jest fajne.
Fajnie.
Mi się bardzo podobają zabawy i gra w piłkę 1 na 1.
Mi się bardzo podobają też zabawy, można fajnie pospędzać czas, no i tak samo gra w 1 na 1.
Mi się podoba dmuchańce najbardziej.
My trenujemy 3 razy w tygodniu i gram na ataku.
Mhm.
Trenujemy zawsze, ale dzisiaj jest stalowy dzieciak. I tu są puchary, które można wygrać.
Kogo chcecie jeszcze pozdrowić?
Mojego brata.
Zapraszam, zapraszam.
Rodziców.
Mamę.
Patrząc na wasze puchary i słuchając to, co mówicie, to myślę, że chcecie nawiązać do tych kiedyś pięknych czasów. Jak nie jako drużyna, to przynajmniej wychować takich zawodników, że kiedyś w przyszłości zagrają w Ekstraklasie, a może w reprezentacji.
No taki jest, nie ukrywamy, jest nasz cel. Widzimy tym bardziej, że ci zawodnicy reprezentacji w wielu, wielu, wielu przypadkach to są chłopaki, którzy pochodzą naprawdę z mniejszych miejscowości. Wierzymy w to i nawet widać to, że oni są, jak to się mówi, bardziej, bardziej ambitni, bo więcej potrzebują tej pracy, żeby gdzieś tam się wybić. I oczywiście chcielibyśmy, no myślimy, że druga liga teraz w obecnych czasach to jest naprawdę byłby sufit, ale zbudować drużynę, która by bazowała na wychowankach. Wiadomo, że nie w 100%, no bo no nie oszukujmy się, tak się nie da, musi być to doświadczenie zmieszane z młodością, ale takim naszym celem jest naprawdę zbudowanie tej drużyny na poziomie co najmniej czwartej ligi, żeby nasi chłopcy, ci, którzy wychodzą z wieku juniora, mieli się gdzie ogrywać, a jak najbardziej my się nigdy z tym nie ukrywamy, że chcemy wychować piłkarzy, chcemy chłopaków, którzy będą grali no, choćby w Ekstraklasie, jeszcze wyżej, nawet oby w tej reprezentacji, oby któremuś z tych tutaj młodych, obecnych nawet dzisiaj zawodników udało się to i my jesteśmy na przykład tego zdania, że jako tutaj klub my jesteśmy tym początkiem, tym fundamentem i czyli najbardziej, najważniejszym. No i kolejne fazy tego rozwoju tego chłopaka to wiadomo, jeżeli on jest w wieku nastu lat i zgłosi się po niego i chcemy, żeby się zgłaszały takie kluby, chociażby jak właśnie ostatnie Korona Kielce, to jak najbardziej taki chłopak idzie dalej, bo też zdajemy sobie sprawę, że pewne rzeczy nas po prostu ograniczają, tak jak większość klubów z tych małych wsi i miejscowości, ale tak jak na początku właśnie tego pytania, oczywiście chcemy wychować reprezentantów Polski przyszłych.